Mediteusz Light. Hipnoza, medytacja, autohipnoza, trans. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, witajcie słuchacze i słuchawki. Kłaniam się nisko, Mediteuszki i Mediteusze. Słuchacie 33. wydania podcastu Mediteusz Light, podcastu bez żadnych konserwantów, podcastu kanału Mediteusz na YouTubie, na którym zajmujemy się rozwojem osobistym, medytacją, transem, hipnozą, autohipnozą oraz wszystkim tym, co pozwala nam iść przez życie z w miarę podniesionym czołem. Ja nazywam się Paweł i zapraszam cię serdecznie do wysłuchania 33. odcinka, którego tytuł brzmi Którego wilka karmisz? Zapraszam. Dziewczynki i chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze. Z mojej skrzynki e-mail wylało się ostatnio bardzo dużo maili z zatroskania pełnych. Dlaczego tak zniknąłem? Dlaczego nie ma mnie na Spotify'u, na Deezerze, na Apple Podcast, Google Podcast, na YouTubie, na Facebooku, na grupie. Cóż takiego się dzieje? Czy żyję? Czy jestem zdrowy? Czy funkcjonuję? Uprzejmie donoszę, że żyję, mam się świetnie, ale zdarzyło się tak w moim życiu, że dwie osoby, z którymi prowadziliśmy pewien serial, zachorowały na COVID i ja od 2 tygodni ogarniam skutecznie kuwetę po tychże dwóch osobach, które już dochodzą do siebie, ale umowa jest umową. Należy ją zrealizować do końca, premiera serialu na początku września i stąd moja nieobecność w tych wszystkich wyżej wymienionych społecznościówkach czy platformach streamingowych. Dziękuję wam bardzo za to, że piszecie do mnie i się tak troszczycie. Nigdy nie przypuszczałem, zresztą w ogóle nie dostałem nigdy tyle maili z zapytaniami, co się takiego dzieje i czy wszystko u mnie w porządku, czy jestem zdrów. Więc jestem zdrów. Jestem zdrów, trochę utyrany. Miałem ostatnio kilka biznesowych wyjazdów w różne zakątki Polski, więc po takim przyjeździe nagrywanie jakiegokolwiek transu czy podcastu po prostu jest niemożliwe. Ale dziś w niedzielę postanowiłem nagrać 33 odcinek, żeby poinformować wszystkich tych, którzy z taką troską pisali do mnie maile. Reasumując, żyję, mam się świetnie, wracam już od przyszłego tygodnia. Dziś wyjątkowo w niedzielę podcast Mediteusz Light, ale już od przyszłego tygodnia trans w niedzielę i w następną środę podcast. Tak będzie. Przepraszam was za to całe zamieszanie, ale no nie wybiera się pewnych rzeczy. Trzeba ratować sytuację i trzeba cisnąć. I tak się wydarzyło w moim życiu. Taka zwykła bieżączka. Nie pisałem nic o tym, bo myślałem, że to się rozwiąże wcześniej. Okazało się, że jednak nie, że jednak covidzisko docisnęło i Martę, i Grzesia i oni muszą jeszcze, że tak powiem, pochorować chwilę. Znaczy już wychodzą na prostą, ale są strasznie słabi. Rozmawiałem z nimi przed chwilą. Także tak to się wydarzyło. Dzięki raz jeszcze, a teraz przechodzimy bardzo sprytnie do pewnej legendy o dwóch wilkach, które żyją w każdym z nas.
Opowieść, którą za chwilę usłyszycie, ja otrzymałem w prezencie od swojego dziadka. To było ze 35 lat temu, może nawet więcej. Wróciłem z podwórka strasznie wściekły na swojego kolegę. Zacząłem wykrzykiwać jakieś niestosowne rzeczy w jego stronę. Nawet nie pamiętam, o co poszło. I mój dziadek posadził mnie wtedy na swoich kolanach i opowiedział mi tą legendę. Ja chyba byłem za młody, za mały, żeby skumać w ogóle, o co chodzi. Ale nie wiem, z jakiegoś powodu ta opowieść, ta legenda gdzieś we mnie cały czas była. I od momentu, kiedy zacząłem świadomie już stawiać jakieś kroki w życiu artystycznym, czy w jakimś biznesowym, czy szkolnym nawet, bo tak naprawdę to miało miejsce w liceum, do którego uczęszczałem. Zawsze, kiedy zaczęły targać mną jakieś sprzeczne emocje, czy jakaś zawiść, czy nienawiść, czy zupełnie przeciwne, odpalało się gdzieś w mojej głowie pytanie, którego wilka karmisz? Ale o tym za chwilę. Posłuchajcie przepięknej opowieści, przepięknej legendy Indian Cherokee, która moim zdaniem przyda się wam do tego, żeby żyć jeszcze piękniej i jeszcze fajniej i żeby zdać sobie w końcu sprawę, że niskie wibracje są dokładnie tymi wibracjami, które niszczą twoje, moje, twoje życie. Posłuchajcie. Stary Cherokes zawołał swoje wnuki, dwóch chłopców. Powiedział do nich: drodzy moi, usiądźcie tutaj ze mną pod drzewem i posłuchajcie pewnej opowieści, która nie daje mi spokoju, a będzie nauką dla was. Chłopcy popatrzyli na siebie, zerknęli na Cherokesa, usiedli na miękkim mchu pod drzewem i wpatrzyli się w starca. Stary Indianin rzekł: słuchajcie, mili moi, w moim wnętrzu toczy się walka. To jest straszna walka. Toczą ją dwa wilki, biały wilk i czarny wilk. Starzec zrobił pauzę, pyknął z fajki, popatrzył na obu wnuków. Po chwili kontynuował z poważną miną. Jeden z wilków jest zły, jest czarny. On jest gniewem, jest zazdrością, jest smutkiem, żalem, chciwością i pychą. Użalam się nad sobą, kiedy on walczy we mnie. Jest także poczuciem winy, poczuciem niższości, kłamstwem. Jest fałszem, jest dumą, jest pragnieniem dominacji. Jest moim wielkim, przerośniętym ego. Drugi wilk jest dobry. Starzec rozpromienił się, zamknął oczy, uśmiechnął się z miłością i powiedział: drugi biały wilk jest radością, jest wielkim pokojem, jest niespełnioną wielką radością i miłością, nadzieją, pokorą, przyjemnością, dobrocią, hojnością, prawdą, współczuciem i wiarą.
Taka sama walka toczy się w tobie, wskazał sękatym palcem na jednego wnuka. I w tobie, po chwili wskazał na drugiego. Taka walka toczy się w każdym człowieku. Jeden z wnuków zastanowił się przez chwilę, wstał, popatrzył na starego Czirokeza, po czym zapytał: Dziadku, a który wilk wygra? Czirokez zamknął oczy, pyknął z fajki i po chwili padła odpowiedź. Wygra ten, którego karmisz. Jestem przekonany, że zrozumiałeś albo zrozumiałaś opowieść starego Indianina Cherokee. W nas żyją dwa wilki zawsze, ten dobry i ten zły. Ten zły zawsze jest przepełniony nienawiścią, jakimś wkurwem, zazdrością, jakimiś złorzeczeniami dookoła. A ten biały, ten dobry jest wypełniony miłością, nadzieją na to, że w końcu się uda, że w końcu dojdziesz do celu, że świat tak naprawdę nie jest taki zły, tylko tak pozornie wygląda. Ale te emocje zaczynają przybierać jakichś monstrualnych rozmiarów w momencie, kiedy zaczynasz karmić wilka, bez względu na to, czy białego, czy czarnego. Jeżeli jesteś na tak zwanym wkurwie, jeżeli jesteś pełen albo pełna, przepełniona emocjami negatywnymi, jakąś zazdrością, zawiścią, jakimś kłamstwem i tym podobnymi niskowibracyjnymi rzeczami i jeszcze dajesz temu uwagę, ten wilk cały czas żre. Zżre tą twoją emocję i rośnie. A wyjść z trudnych, negatywnych, niskowibracyjnych emocji jest bardzo, ale to bardzo trudno. Ale łatwiej jest spaść z białych emocji na czarne, ale wdrapać się z powrotem na czarne, na białe emocje z czarnych jest naprawdę bardzo trudno. Ale jeżeli pomimo tego, że życie ci rzuca pod nogi jakieś kłody, że zdarzają się rzeczy, które nie są do końca takie, jak zaplanowałaś albo zaplanowałeś, ale pomimo tego ty wierzysz z całym przekonaniem, że się uda, że dojdziesz do celu, że świat nie jest zły, że życie jest fajne, że kłamstwo to jest jakaś straszna sytuacja, że złorzeczenie wszystkim innym ludziom zawsze do ciebie wróci, więc tego nie robisz. Jesteś w białej emocji, w białej, wysokiej wibracji. Karmisz białego wilka. I za każdym razem od dziś, kiedy w twoim życiu pojawi się jakiś cień zazdrości, jakiegoś chęci manipulacji, jakiegoś kłamstwa, jakiegoś niskowibracyjnej sytuacji, zawsze zadaj sobie w głowie pytanie, ja to czynię od lat, którego wilka karmisz? Bo ten najedzony, napasiony, zadbany wilk, on będzie działał dla ciebie. I od ciebie w tym momencie zależy, czy to będzie biały, wysokowibracyjny, przepełniony fajnym życiem wilk, Czy ten, który jest czarnym, za przeproszeniem, synem, który ma tylko i wyłącznie to, żebyś nie osiągała albo nie osiągał dobrostanu w twoim życiu. Zauważ, że twój dobrostan zależy od tego, jaka emocja cię przepełnia. I ja nie mówię tutaj, żebyśmy byli wszyscy natchnionymi, medytującymi ludźmi, pogrążeni po same pachy w rozwoju osobistym, chodzący po płatkach róż, wachlujący się wachlarzem, palujący wonne kadzidła i dzwoniących dzwonkami. To jest bzdura. Ale bądźmy ludźmi, którzy nie dają się ponieść czarnemu wilkowi, nie dają się ponieść tym niskowibracyjnym emocjom. Zrób sobie taki challenge. Za każdym razem, kiedy z tyłu twojej głowy pojawi się jakaś niska wibracja, zadaj sobie pytanie. Kasiu, Basiu, Piotrku, Wojtku, Mateuszu, Łukaszu, whatever. Jakiego wilka karmisz? I uwierz mi, że ta mantra mnie przynajmniej ustawia do pionu na wiele, wiele dni. Jak się nieraz wścieknę na kogoś, tak jak ostatnio miałem przygodę, że wybuchłem, eksplodowałem po prostu, bo zdarzyło się tak, że trzeba było wykonać jakąś pracę. Tu jest kontrakt, kontrakt leży i będzie zapłacony. Wiadomo, że poszły reklamy dotyczące pełnego serialu i dowiadujesz się przez telefon, że jedna i druga osoba ma COVID. I to wiesz o tym dobrze, że ten COVID nie jest ich winą, ale zaczynasz się wkurzać na świat. Ja wtedy eksplodowałem. Po prostu dostałem jakiegoś szału. Oczywiście nie zrobiłem żadnej głupiej rzeczy, ale po minucie czy dwóch takiego wkurwu totalnego zadałem sobie pytanie, którego wilka karmisz? Przecież to nie jest wina tych ludzi, że oni zachorowali. Tym bardziej nie jest twoją winą. Dupa w troki i pomagaj ogarnąć całą przestrzeń. Mediteuszko i Mediteuszu, którego wilka karmisz? Wiele osób napisało do mnie maila, ile jeszcze czasu będzie dostępny kurs medytacji dynamicznej. Więc ci, którzy kupili, mają go na zawsze. Mają go zawsze i wszędzie. Wgrywają do swoich telefonów i używają. Myślę, że 2 albo 3 września kurs medytacji dynamicznej zostanie wyłączony. Wszystko na to wskazuje, bo taką podjęliśmy decyzję, więc jeszcze tydzień czasu na klikanie i na robienie zabawy z medytacją dynamiczną w waszych głowach przed wami. Nie wiem, kiedy włączymy po raz drugi tenże kurs. Na pewno 3 albo 4 lub 5, nie jestem pewien do końca, bo wszystko zależy od tego, jak się poskłada sytuacja, rusza afirmatownik, czyli taka sytuacja z afirmacjami na każdy dzień, dla każdego dobrostanu, dla każdego obszaru dobrostanu. Także bądźcie czujni, ale wracając do kursu medytacji, kurs medytacji 2 lub 3 zostaje wyłączony, więc ostatnia szansa w tym tygodniu w cenie promocyjnej można go zakupić. On powróci kiedyś, ale będzie dużo droższy. No tak, tak jest. Tak żeśmy sobie wymyślili, więc badamy. Tak będzie. Za wszystkie kawy dziękuję serdecznie, Mediteuszki i Mediteusze. Pomimo tego, że naklikaliście tego kursu naprawdę dużo, Macie jeszcze tyle zajebistości w sobie, żeby kliknąć na buycoffee.to/mediteusz, żeby postawić mi kawę. A wiadomości, które dołączacie do tejże kawy, jest naprawdę miodem na moje serce i na moją duszę i na moje uszy i na oczy, jak to czytam. Bo to niesamowitego, że się zebrała taka społeczność, która tak sympatycznie i tak fantastycznie działa. Kochani moi, 33 odcinek podcastu Mediteusz Light za nami. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu, bo tak jak powiedziałem, jeszcze tą środę musicie mi odpuścić. Będzie trans pod koniec tygodnia, ale już w następnym tygodniu środa podcast i niedziela albo sobota trans. I tak już będziemy jechać do końca tego roku, a potem zobaczymy. Szykuje się kilka ciekawych zdarzeń jeszcze po drodze, bo naprawdę dzieje się w mediteuszowym życiu, ale o tym pozwólcie, że opowiem w następnym odcinku podcastu. Trzymajcie się ciepło. Mówił do Was Mediteusz i zwracajcie uwagę w tym tygodniu, którego wilka karmicie. Cześć.